Witam Was serdecznie. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować Paulinie Spychalskiej za nominację, a ja Was z góry przepraszam za jakość. Sprzęt mam jaki mam, możliwości mam jakie mam. Doświadczenia w miksowaniu też za bardzo nie mam. No ale cóż, jest jak jest.
Kiedy spojrzę choć tak blisko, lecz daleko wstecz, słońca blask przed oczyma sypała purpurowy śnieg. Mówiła: synku, film jest bardzo długi, to inni Stevie, zanim zdążyła się zgubić. Może to dziecko w ten inaczej odbierało świata, może challenge stracił elitarność, którą ktoś tam dał. Nie powinienem nic z tym przecież robić, naprawdę ciężko dobrej zabawy odmówić. Łykacie tapsy prosto jak z Matrixa Keanu, nie wiecie co myślicie, czy to red, czy to blue color. Jak marionetka gdzieś z Trumana Show, pogodę zmieniają, guzik wciśnij, wciśnij go. Myślałem, że mogę. Opowiem o tobie. Przekazuję dalej to, co najważniejsze jest, a może to złudzenie i to tylko mi wydaje się. Ludzie, pomóżmy zrzucić tę koronę, bo tam, gdzie się znajduje, wszystko zmierza nie w tą stronę. Przemek Sowisło, weź coś zanuć, bo masz o czym wiem. Ania Jurkiewicz, ty się dołącz śpiewać, w końcu też umiesz. Adrian Pajka chyba też pasuje, on nie chce, wiem, dlatego też go nominuję.